Cześć, Andreas z tej strony, witam. Nagrywam z ręki, z telefonu. Króciutka aktualizacja mojego akwarium. Leciutka przycinka, ponieważ rotala okrągłolistna i markandra troszeczkę się poszły do góry, aż pod lustro wody i się zaczęły zawijać, więc to trzeba było przyciąć i zagęścić troszeczkę lewy tylny róg. Filterek dopomniał się dzisiaj lekkiego czyszczenia, ponieważ tam bolec z góry taki jeden był, który zaczął wychodzić mi górą, więc ten filtr mechaniczny, gąbkę z taką flazelinką trzeba było porządnie przepłukać. No i sporo syfu się z tego wypłukało, słuchajcie, niestety. Druga rzecz, zauważyłem też oczywiście na szybkach gdzieś tam w dwóch czy trzech miejscach, że pojawiły mi się punktowe zielenice. Oznaczało to dla mnie, że pojawiło się więcej azotu niż fosforu, mimo że fosfor nie był zerowy, za dużo było azotu, pojawiły się zieleniczki, więc i się za to musiałem wziąć i wyczyścić. No jak widzicie, roślinki się ładnie wybarwiają, nie ma problemów, dwutlenek węgla jest i to aż nadto. Spójrzcie sobie tutaj na indykatory, pokażę. Jak widzicie, jeden oliwkowy, ten Heima, tak, który jest taki, no powiedzmy, że ja go uważam za takiego, na początku przynajmniej uważałem go za takiego troszeczkę niespecjalnego. Drugi JBL-a zielony, a więc pokazują obydwa, że dwutlenku węgla w wodzie jest około 30 do 35 ppm, co by się zgadzało z tym, co wychodzi mi z przeliczenia czy z liczenia z zawartości dwutlenku węgla z pH i KH. Tam KH niezmienne 4 stopnie niemieckie, pH dzisiaj było 6,6, więc wychodzi mi to mniej więcej 30 do 35, 38 ppm. Roślinki, proszę zobaczyć, są bąbelki, tak, coś tu się dzieje, a więc roślineczki też się mają dobrze. Nawożenie, słuchajcie, nawożenie zrobiłem sobie troszeczkę inne, mianowicie używam Seachema, zarówno potas, jak i fosfor, jak i azot, przy czym, no i stropiki mikro, przy czym teraz ustalam sobie, udało mi się przynajmniej ustalić w tej chwili dawkę nawozu fosforowego i jeżeli wleję do swojego akwarium 20 bodaj 6 czy 5 litrów netto, podam 1 ml tego fosforu, no to dawka wzrasta mi, zmierzone dzisiaj, dawka wzrasta mi o około Wróć, jak podam 2 ml, to dawka wzrasta mi o około 0,6 mg na litr. Więc tą dawkę chyba sobie już zdążyłem wymierzyć, udało mi się wymierzyć. Nie wiem jeszcze, jak z azotem dawkować azot do końca, na razie nie jestem pewny, natomiast wiem już, że przy mierzeniu azotu i podawaniu tego azotu właśnie Seachema, przy mierzeniu NO3 w akwarium wynik trzeba pomnożyć razy 2, ponieważ Seachem, ten nutrogen czy nitrogen, w 50% składa się z azotu w formie amonowej, nie amoniakowej, tylko amonowej. Znaczy to, że jest inaczej przyswajalny przez rośliny, podobno szybciej. I druga rzecz, że testy go nie wykrywają. Te testy na NO3 podobno go nie wykrywają i sam Seachem zaleca, aby przy mierzeniu NO3 w akwarium i nawożeniu właśnie tym nitrogenem wynik pomiaru mnożyć razy 2. Wtedy ma się mniej więcej rzeczywistą wartość NO3 w wodzie. I ja tak dzisiaj zrobiłem i wyszło mi w okolicach 12, dlatego też podniosłem do blisko 1 mg na litr fosfor. Potas standardowo po podmianie 2 ml, plus będę podawał jeszcze nawozy w takich samych dawkach, potas i mikro w środy dodatkowo. Natomiast fosfor i azot w zależności od potrzeb po pomiarze. Tak więc tak się to moje akwarium ma. Obsada ma się świetnie, ryby harcują. Mam takie dwa świetnie wybarwione samce, nie zawsze je widać, ale one bardzo często gdzieś tam wypływają sobie na brzeg, na skraj krzaczków. O, na przykład tutaj są teraz worki. Niektóre dwa samce są takie, że one wypływają na brzeg krzaczków i się stroszą, prężą i próbują tam ze sobą, tam z tyłu może jednego będzie widać przy kamyku, ale chyba go nie będzie widać, szkoda. Jest taki bardzo, o, jest tam widać, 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 o, to jest właśnie ten, o, delikwent, o, widzicie, ten. Bardzo ładnie, jeden z dwóch takich bardzo mocno wybarwionych. Pokarm na przemian, jeden dzień suchy, jeden dzień oczliki. Krewetki dostają tylko 2 razy w tygodniu swoje żarło dla krewetek, reszta to glonki, otoski, pływają, skubią, skrobią coś tam, co się da, tak jak widzicie, ten o, tu w robocie skrobie elegancko, więc myślę, że akwarium prowadzi się świetnie. Jeżeli ktoś śledzi, a interesuje się nadal tym, skąd podaje CO2, a nie wie, to właśnie podaje CO2 z takiego mikrozestawu nano dla akwarium, właśnie nano z tropiki. Nie wiem, czy ten manometr tam dobrze pokazuje, ale ja tej butelki używam od blisko miesiąca, nawet no jako około 3 tygodni używam już tego, ponad 3 tygodnie chyba nawet. I niewiele tego CO2 według tego zegareczka, który tam widać, niewiele mi tam widać, tak? Niewiele mi go ubyło.
Tego CO2, więc wydaje mi się, że no do grudnia, <laughs> w takim tempie jak będzie ubywał, to do grudnia mi to starczy bez problemu. No, jeżeli jakieś pytania macie odnośnie nawożenia, prowadzenia tego akwarium, wyliczania dawek nawozów i tak dalej, glonów, to pytać w komentarzach, ja spróbuję pomóc, bo jaką taką wiedzę mam i tą wiedzę, co ciekawe, tą wiedzę wykorzystuję w prowadzeniu tego akwarium i póki co udało mi się, jak widzieliście ten parę odcinków temu, udało mi się to akwarium wyprowadzić naprawdę z potężnych glonów, z potężnego pylenia, gdzie po wyczyszczeniu akwarium jeszcze mi pyliło przez kilka dni i tak to udało mi się szybciutko wyprowadzić. Teraz wyprowadzam właśnie z tych punktowych zielenic, żeby nie mieć z tym też większego problemu, więc to zobaczymy, jak to będzie dalej. No, na razie wszystko idzie w dobrym kierunku, wszystko fajnie się rozwija i rośnie. Blyksja, jak widzicie, zaszalała mocno i no, pół akwarium, połowa tego akwarium, co to jest z tej strony, to jest właśnie opanowane przez blyksję. Ja tam ten zielony kolor próbowałem złamać troszeczkę tą z tyłu markandrą, ale zobaczymy, co z tego będzie. Nie wiem, czy to dobry pomysł tam sadzić tą markandrę, no ale zobaczymy. Czekam jeszcze na, ponieważ pochwalę się oczywiście, czekam na dwie, na nagrody, tak, które wygrałem w malutkim konkursie. Jedną z tych nagród jest neodyfuzor CO2, zrobiony ze spieku włókien ceramicznych, a nie ze spieku ceramicznego. Różnica jest taka, oprócz tego, że jest on wykonany troszeczkę inaczej, to różnica jest też taka, że ten dyfuzor ze spieku włókien ceramicznych ma dużo mniej, dużo więcej, przepraszam, ale dużo mniejszych kanalików i dzięki temu ten dwutlenek węgla wychodzi naprawdę w postaci takiej naprawdę bardzo, bardzo drobnej mgiełki. I jestem bardzo ciekawy, jak on się będzie sprawdzał u mnie w akwarium. Zobaczymy. Natomiast druga nagroda, którą wygrałem, znaczy w tym samym konkursie, bo to były dwie sztuki do wyboru, to taki szklano-metalowy licznik bąbelków. Też zobaczymy, jak to wygląda, jak to będzie działało. Wszystko na czasie. Jeżeli to przyjdzie, ja to zamontuję i na pewno się tym Wam pochwalę, na pewno pokażę, jak to działa, jak to funkcjonuje. Tyle na dzisiaj, słuchajcie, z tej aktualizacji. Serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania, dzielenia się jakimiś spostrzeżeniami, opiniami. Jeśli, jak mówiłem, ktoś potrzebuje jakiejś pomocy, a ja będę w stanie pomóc, napiszcie to w komentarzu, ja postaram się odpowiedzieć w miarę szybko i coś doradzić, gdybyście mieli z czymś jakiekolwiek problemy. Tak więc tyle na dzisiaj. Serdecznie dziękuję i zapraszam na następną aktualizację. Staram się, aby one były robione co tydzień. Tak więc trzymajcie się i miłego weekendu. Cześć.